Dzień Kultur. Witajcie serdecznie na Dniu Kultur w naszej szkole. Dzisiaj każdy z Was będzie miał okazję opowiedzieć o swojej kulturze, o tym, co ją wyróżnia i co sprawia, że jest tak wyjątkowa. Kto zaczyna? Mam na imię Owena i pochodzę z Ukrainy. To jest wyszywanka, tradycyjna ukraińska koszula. Każdy wzór i kolor ma swoje znaczenie, a wyszywanie to prawdziwa sztuka przekazywana z pokolenia na pokolenie. Wow, Owena! Ta koszula wygląda jak prawdziwe dzieło sztuki. Ile czasu zajmuje wyszycie takiej pięknej koszuli? Cześć, jestem Iwan z Białorusi. U nas taniec to nie tylko ruch, to przede wszystkim radość, energia i sposób na wyrażenie siebie. Chcesz zobaczyć, jak tańczę? Jasne, Iwan. To wygląda super. Pokaż mi, spróbuję razem z tobą. Czy to trudne? Mam na imię Anahit i przyjechałam z Armenii. Chciałam cię poczęstować naszym tradycyjnym ormiańskim ciastem o nazwie gata. Jest słodkie i pyszne, idealne na każdą okazję. Spróbuj. Mmm, Anahit, to jest absolutnie pyszne. Jest takie słodkie i aromatyczne. Masz przepis? Chciałbym poprosić mamę, żeby mi takie upiekła. Jestem Daryna i pochodzę z Łemkowszczyzny. Nasza kultura jest pełna pięknych pieśni i tańców. Lubimy śpiewać o górach, przyrodzie i naszej historii. Chcesz posłuchać? To wspaniale! Chętnie posłucham wasze piosenki. Czy macie jakieś specjalne instrumenty, na których gracie? Cześć, mam na imię Rustam i jestem Tatarem. U nas jedzenie to bardzo ważna część kultury. Czebureki są to duże, smażone pierogi z mięsem. To nasza specjalność, są pyszne i sycące. Kto ma ochotę? Rustam, to wygląda tak apetycznie. Mogę przyjść do ciebie na obiad? Chciałbym spróbować wszystkich tych pyszności. Jestem Amina i pochodzę z Kenii. U nas w Afryce tańczymy przy bębnach, które wybijają rytm naszego życia. Taniec to sposób na bycie razem, świętowanie i wyrażanie emocji. Amina, to jest fantastyczne. Też chyba zaraz zacznę tańczyć. Czuję ten rytm w sobie. Jestem Hiroki i pochodzę z Japonii. U nas Nowy Rok to magiczny czas, pełen lampionów, kolorowych dekoracji i rodzinnych spotkań. To czas na życzenia i wspólną radość. Hiroki, to musi być niesamowite. Bardzo chciałbym to zobaczyć na żywo. Czy puszczacie lampiony w niebo?
Widzicie, drogie dzieci, każda kultura jest wyjątkowa, piękna i ma coś niezwykłego do zaoferowania. To, że jesteśmy różni, czyni naszą szkołę tak bogatą i interesującą. Dokładnie, dzięki temu szkoła jest taka wielokulturowa i nigdy nie jest nudno. Możemy się uczyć od siebie nawzajem. Dziękuję Wam wszystkim za wspaniały Dzień Kultur. Pokazaliście, jak pięknie jest być różnym i jak wiele możemy zyskać, poznając siebie nawzajem. To był najlepszy dzień w szkole. Chcemy więcej takich dni. Każda kultura jest wyjątkowa i wnosi coś pięknego do naszego świata. Jesteśmy bogatsi dzięki naszej różnorodności. Czytał Arkadiusz Wasiluk.